Skrócie, czy warto się starać? No bo piramidy budowano po coś, w jakimś celu. Albo były grobowcami, albo pokazywały wielkość, siłę, potęgę, albo były schowkami, albo były skarbcami.
Mhm.
No, tematyka różna. Natomiast no, pytanie było jedno, czy warto się starać, żeby je tworzyć, czy próbować osiągnąć dany cel, czy warto spędzać więcej czasu w pracy, czy warto robić więcej. Nagrody udowadniają, albo przynajmniej powinny, tak jak teraz rozmawiamy, pokazują, że warto więcej dawać od siebie. I chciałbym tą audycją i rozmową z tobą właśnie powiedzieć, że za mało jest naszych aplikacji polskich, teraz już przechodząc na międzynarodowe konkursy, a polskie nagrody, nie, na polskie osoby, a międzynarodowe konkursy, że za rzadko aplikujemy, że za rzadko próbujemy i że się boimy.
Mhm. Tak.
Więc niech ta audycja...
A w tym roku jesteśmy w stanie pochwalić się jakimiś osiągnięciami w ogóle na takim rynku międzynarodowym, w sensie wyróżnienia, nie wiem, firm, osób, projektów?
Znaczy przed chwilą mamy kilka osób w kapitułach międzynarodowych projektów, bo mamy w IK, mamy w BEA, czyli przed chwilą w zeszłym miesiącu skończył się konkurs w Mediolanie, w którym jurorami też byli Polacy. W kilku inicjatywach, nazwijmy to około przemysłu spotkań też są. Mamy tych swoich 5 czy 6 konkursów związanych z przemysłem spotkań. Międzynarodowo kilka wyróżnień było, natomiast tych takich kluczowych nagród w tym roku przyznawanych przez międzynarodowe stowarzyszenia, no to nie dostaliśmy.
Mhm. Ale dlatego, że się nie zgłosiliśmy, nie zgłaszaliśmy, czy no po prostu była mocna rywalizacja?
Z tych kilku, które ja znam, to po prostu nie było aplikacji. Więc czasami warto, i to drodzy słuchacze, zachęcamy do tego, czasami warto po prostu spróbować.
Mhm. A patrząc na zwycięzców tych konkursów i na to z kolei, co się dzieje na polskim rynku, uważasz, że mamy z czym startować?
Znaczy to, co się dzieje na polskim rynku, to jest naście inicjatyw od małych, takich, którymi firmy nie mogą się chwalić, bo na przykład robimy je dla klientów.
Mhm.
I tutaj jest okej, tu rozumiem, czasami zamknięte, tu w polskich konkursach jako juror mam dostęp do wielu projektów, które są fenomenalne i czasami nawet wykonuję telefon i mówię, zgłośmy, zgłoście.
Mhm.
No ale nie ma zgody klienta. I tutaj jest okej, tutaj rozumiem, że bo nasza kreatywność i dostarczanie tych emocji, chociażby w podróżach motywacyjnych, no jest tak na wysokim poziomie, że absolutnie odpowiadając na twoje pytanie, nie mamy się czym wstydzić. Czego wstydzić, bo Crystal Award sajtu.
Mhm.
Fenomenalna nagroda, bardzo cenna inicjatywa, działania. No robi się naprawdę bardzo dużo podróży motywacyjnych na wysokim poziomie, a w skali, nie wiem, ostatnich 20 lat to aplikowaliśmy może 3 razy. Jako Polacy jedna z polskich firm dostała jedną nagrodę. Czyli odpowiadając w skrócie, tak.
Mhm.
I to niech będzie jedna lekcja do zapamiętania w dniu dzisiejszym, czyli tak warto aplikować.
Mamy co pokazać.
Mamy co pokazać, tak.
No dobra, to przejdźmy z tych międzynarodowych konkursów do naszego polskiego rynku i do naszych konkursów z kolei. Jak tutaj wygląda sytuacja? Czy chętnie się, wiesz, firmy, osoby zgłaszają, czy nie? W ogóle jak wyglądają te konkursy? Czy one rzeczywiście według ciebie są profesjonalnie zorganizowane, warte uwagi? Absolutnie w twoim subiektywnym jakby spojrzeniu. Niech tutaj też nikt nie jakby traktuje tego jako wyroczni, no bo to wiadomo, że to zawsze będzie <laughs> pewna subiektywna ocena.
Zaczynając od końca, warto aplikować. Mówiąc do hotelarzy związanych z przemysłem spotkań, mówiąc do agencji związanych z konferencjami, kongresami, eventami, podróżami motywacyjnymi, czy mówiąc do innych różnych dostawców. Po pierwsze, opracowania zostały zrobione, bo prasa branżowa podsumowała w co najmniej 2 albo 3 artykułach, które kojarzę, różne nagrody, które funkcjonują globalnie i które funkcjonują w kraju. Po drugie, chciałbym zwrócić uwagę, że przestańmy zastanawiać się, kto nas oceni i że sprzedamy jakieś know-how, bo w tych aplikacjach bardzo często trzeba się podzielić tym, co się zrobiło i mamy jakąś taką obawę, że a ktoś zobaczy mój projekt. No naprawdę w dobie XXI wieku i naszego spotkania i radia internetowego no wszystko można znaleźć.
Mhm.
2 telefony, trochę w Google'a i można, więc przestańcie, szanowni państwo, się tego obawiać.
Tak.
I po trzecie, no odwieczna dyskusja na temat, a kto mnie oceni i czy ja chcę, żeby mnie ocenił. Z tego, co znam konkursy związane z przemysłem spotkań w Polsce, to wielokrotnie była dyskusja, a ja nie chcę być przez tego oceniany, a ja bym chciał przez tamtego, a w ogóle to ja bym chciał oceniać. Więc zjeść ciastko i mieć ciastko fajnie, tylko nie do końca się daje.
Mhm.
Więc ustalmy, jeśli ktoś aspiruje do tego, że A. Ma wiedzę, B. Ma umiejętności i C. Czas, to niech porozmawia z organizatorami, pomacha ręką i powie, chciałbym być jurorem, chciałbym oceniać, znam się, lubię, wiecie, czym się zajmuję w danej kategorii, czuję się komfortowo.
Mhm.
Zwracam uwagę na czas. Jeśli weźmiemy pod uwagę ostatnie 5 lat i zaangażowanie w konkursy, a brałem udział od tych eventowych po te hotelarskie, no to trzeba mieć czas, bo podam na zagranicy, żeby nie podawać na przykładzie, Hall of Leaders, które mam o których rozmawialiśmy, czyli Oscary branży spotkań, jak jest 7 kandydatów, to minimum te 5 godzin na jednego kandydata.
Mhm. Mhm.
I dopiero potem telekonferencje, zazwyczaj 3, jak się skupi, ciut mniej niż tydzień na całe zaangażowanie.
Mhm.
Czy prestiżowo ładnie wygląda?
Telekonferencje z kandydatami, czy telekonferencje z innymi jurorami?
To zależy w którym konkursie, z jurorami przede wszystkim, ale jest jeden z konkursów, gdzie na przykład też mamy oddelegowane dwie osoby, z którymi mamy przeprowadzić wywiad, tak?
Mhm. Mhm.
No, tego akurat w Polsce, w polskich konkursach, z tego co mi wiadomo, to nie ma. Ja się tego nie boję. Ja dzwonię, proszę o rozmowę, ustalamy termin, rozmawiam, powiedz, podziel się, pochwal się.
Mhm.
No tu dochodzimy do tego elementu w Polsce pochwal się. Nie samochwal, tylko pochwal się, po prostu podziel, tak?
Tak. Mhm.
Więc oprócz czasu nie bałbym się oceny kolegów i koleżanek, to jest raz. Dwa, no jest odwieczna dyskusja, czy to jest transparentne, czy oni dobrze pracują, czy są przygotowani, czy konkursy nie są poustawiane. No jak się nie spróbuje, to się nie dowie, po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, ja mam okazję być zaangażowanym w kilka tych inicjatyw związanych z przemysłem spotkań i wydaje mi się, nie wydaje mi się, nawet jak technicznie na to spojrzę, to widzę, że raczej nie ma możliwości, żeby to tak poustawiać i poukładać, bo jury jest różne w różnych kategoriach. We wszystkich już chyba tych konkursach związanych z przemysłem spotkań w Polsce kancelarie prawnicze toczą otaczają opieką je, więc te wszystkie koperty, głosy czy głosowania internetowe, no to już nie ten etap. Tak zawsze jest to czynnik ludzki, czyli zawsze oceniamy w danym dniu. Jurorzy są zmęczeni, nieprzygotowani, zapracowani i tak dalej. Natomiast to też ulega ewaluacji przez ostatnie lata. Jeśli spojrzymy na te kilka konkursów, to de facto zostały osoby, albo bierze się osoby, którym chce się zaangażować, czyli nowe, dla których jest to jakiś tam prestiż, albo bierze się osoby, które już otrzymały te nagrody, więc też jakiś tam element taki wewnętrznej radości odpada, bo już nie, już po prostu dostały i tyle.
Mhm.
Albo się bierze osoby, którym po prostu się chce, chcą się zaangażować.
Mhm. Dobrze, słuchaj, bo to jeszcze ważny jest jakby termin zgłaszania swoich aplikacji. Przed nami nowy rok. Jeżeli chodzi o polskie konkursy, kiedy przychodzi ten czas na zgłaszanie się, kiedy, nie wiem, wyniki, ocena, czy to zawsze jest właśnie końcówka roku, kiedy są te nagrody najczęściej przydzielane?
Zależy, które nagrody, ale te związane z przemysłem spotkań akurat Słuchacze mają to szczęście, że mówimy o nagrodach i pewnie, jak znam życie, właśnie są te konkursy pootwierane. Więc jak skończycie słuchać i zaparzycie drugą kawę, to otwórzcie te linki do różnych międzynarodowych konkursów i polskich, bo to będzie ten moment, w którym możecie spróbować. I ostatnia rzecz cenna to jest inwestycja, czyli jeśli podejmujecie decyzję, żeby ten formularz przygotować, formularz, projekt, zdjęcie, film, to oprócz tych pieniędzy, które gdzieś tam musicie zapłacić, a niektóre z nich są płatne, to zróbcie jeszcze to tak, żebyście byli z tego zadowoleni. Bo zdanie odsyłam do mojej strony i link nie do końca pokazuje wasze umiejętności, aczkolwiek są takie osoby jak my na przykład, że sobie z przyjemnością tego linka otworzymy i poczytamy. Natomiast no, generalnie tak teraz można aplikować, albo za chwilę, i polskie, i międzynarodowe, i nie jest to trudne.
Czy byłaby taka szansa, żebyś przygotował mi jeszcze przed publikacją tego podcastu linki do właśnie takich najciekawszych polskich międzynarodowych stron konkursowych, tak żeby ułatwić naszym słuchaczom, tak żeby mogli sobie przeklikać i zobaczyć, co na świecie jest wartego uwagi według ciebie. I to samo w Polsce. No.
Wchodzicie horecaradio jak teraz skończy się ten podcast, to pewnie pod spodem macie podane informacje, warto spróbować, a gdyby ktoś chciał, to albo do redaktora, albo do mnie śmiało może zadzwonić, z przyjemnością podzielimy się, bo my przy okazji tej kawy będziemy o tych konkursach rozmawiali, więc spróbujcie, nie bójcie się, czegoś nie wiecie, posłuchajcie kilku audycji, w których mówiliśmy w tym roku o przemyśle spotkań.
Mhm. Super.
No i 2020, jeśli ta audycja będzie inspiracją dla Was do złożenia nagrody i w dodatku jeszcze dzięki nam ją wygracie, to koniecznie musicie do nas napisać i zadzwonić.
I przyjść do nas do studia, żeby o tym pogadać.
I przyjść do nas do studia o tym pogadać, to zdecydowanie tak to zrobimy.
<laughs> Zdecydowanie. Fajnie, dziękuję Ci bardzo w takim razie za kolejny odcinek, a Państwu za uwagę i do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na www.horecabc.pl.